Chcąc znaleźć współrzędne wektora A B, zastosujemy następujący wzór. Wektor A B to się równa, otwieramy nawias kwadratowy, w ten sposób zaznaczamy, że będziemy wyznaczali współrzędną wektora i w tym nawiasie zapisujemy sobie takie dwie różnice. Najpierw różnicę współrzędnych x-owych podanych dwóch punktów. Zauważcie, że najpierw mamy współrzędną x-ową punktu B, później współrzędną x-ową punktu A, ponieważ zawsze odejmujemy od końca wektora jego początek. Pierwsza literka stanowi początek wektora, druga literka koniec wektora. Dlatego zachowujemy taką kolejność. I tak samo zapisujemy sobie wzór na współrzędne y. No i teraz po kolei. Najpierw wyznaczmy pierwszą różnicę. Tutaj mamy współrzędną x-ową punktu B, a tutaj współrzędną x-ową punktu A. No więc liczymy x b minus x a to się równa, podstawiamy do tego wzoru czwórkę. Następnie w x a wstawiam minus dwa. Minus z minusem daje plus i cztery plus dwa to się równa sześć. Wyznaczyliśmy w tym momencie współrzędną x-ową wektora A B. Następnie współrzędną y wyznaczamy według takiego wzoru y b minus y a. To jest Y b, to jest Y a. Czyli od zera muszę odjąć trzy. zero minus trzy to się równa minus trzy. A zatem współrzędna wektora A B jest równa x b minus x a otrzymaliśmy równe sześć, więc wstawiamy do tego wzoru w miejsce tej różnicy szóstkę. Y b minus Y a otrzymaliśmy równe minus trzy, więc wstawiamy w miejsce tego wzoru minus trójkę. Tak wyglądają współrzędne tego wektora.